Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Grein, a to jest Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War Winter Assault. Witam was w kolejnym odcinku. Rozpoczynamy szybciutko i mamy porozumienie między Eldarami a Gwardzistami. I to nie jest misja, która mi się podoba. Nie dlatego, ale...
Have I encountered such an obstinate species?
ale...
The orcs are victims of their nature, but these humans are much more persistent and violent. How they survive is a joke the universe shares with no human. But we can trust the humans to turn against us when the Titan is operational. That is why we must reach the Titan's grasp with the Soul Stone. Only then can we hope to defeat the Necrons.
Nawet nie wiecie, jaka to jest hipokryzja mówić, że ludzie są prymitywni i zaślepieni na to, co się dzieje.
Your assertions mean nothing to me. Only great doubt that the crew within reach of the base to destroy the enemy. I fully expect to the case. No one's not to. We must reach that Titan. Get the crew in place before the elders leave. No one of us, Imperial or Eldar, will be prevail.
Ta. Nie lubię tej misji. Możliwe, że będę ją powtarzał. Albo może nawet to będzie pierwszy film, jaki zedytuję. Kto wie. Spytacie się, dlaczego mi ci się tak nie podoba Grein? Po pierwsze, nie ma tutaj rozbudowy. Dobrze, zmienię stronę. Po drugie, są, jest zmiana stron. Walczę na dwóch frontach jednocześnie i, i muszę się w ten sposób przełączać.
The Weapon Assembly must be relocated to within a primitive psychic defensive shield. We must make our way to the psychic gate.
Mm. Tak, i druga rzecz jest właśnie, mamy budowni-, możemy budować się tylko, tylko tutaj, tylko po stronie elfików. To jest druga rzecz, ale to nie jest ostatnia rzecz, bo jest jeszcze jedna rzecz. Musimy eskortować ładunek, który się cały czas porusza. O mój... Nawet nie wiecie, jak mnie to denerwuje. Nawet sobie nie zdajecie sprawy. Proszę bardzo. Tych potrzebuję. Proszę mi dać ich więcej. Mamy tutaj, prawda, tonę, tonę punktów, które mi są na, tak bardzo potrzebne, że wcale mi nie są potrzebne. Na górę.
Safely through the psychic gates.
Tak czy inaczej, e, podczas naszej gry wspomniano już o nekronach. Czym są nekrony? Nekroni. W tym momencie możemy powiedzieć, że... O, mogę wezwać konwój, zapomniałem o tym. W ten sposób zrobiłem poprzednią misję. Chwila. Otóż wyobraźcie sobie, że... Rusz się w tę stronę. Praktycznie cały czas wzywałem konwój w miejsce, w które chcę.
Very well, we will use this.
I, i oni wtedy tam idą, ale oni za chwilę wrócą na... Oni za chwilę wrócą na swoje miejsce. I to jest denerwujące. I co ja zrobiłem? Zablokowałem ich w tym miejscu. Widzicie to? O. Wszędzie, z dwóch stron ich zablokowałem moimi jednostkami, tak że nie mogli przejechać. To jest trudne, bo tutaj jednostki mają automatycznie wgrane yy, odsuwanie się, gdy ktoś chce przejść. Dobrze. Mamy dużo, dużo zasobów, przynajmniej, tych, przynajmniej mamy dużo rekwizycji, dlatego potrzebujemy zrobić tak naprawdę tylko generatory, których tutaj nie zrobimy, tu je musimy zrobić. Wiem, co zrobię. Ty, chodź.
Very well, we will use this.
Chodźcie tu. Zablokujemy ich w tym miejscu. Oni mogą tędy dalej wyjechać, ale zrobimy tak. Tutaj. O. Oni powinni tu wjechać. Tak, yy, załoga Tytana tutaj wjeżdża. Bo to jest, to jest właściwie najsilniejszy pojazd, jaki mamy do dyspozycji po stronie kosmicznych Marines. Ale w tym momencie on robi za właśnie za yy, transporter dla załogi Tytana. Co nie jest właściwie głupie, bo w środku, bo w środku faktycznie jest miejsce do, do przewiezienia tych, których chcemy przewieźć. Wyjdź stąd, bo zaraz będziesz mieć problemy z właśnie wyjściem. A w, ale wcześniej wam powiem, że nie wpadłem na to, że można właśnie... O kurde. Zrespili się w środku, ale to nie jest problem. Nie w momencie, jak mam ta, tyle jednostek obok. Proszę wyjść. A wy? Odsuńcie się trochę, chcę was zablokować jak penis.
A, a challenge worthy of my skill. I w tym momencie wyjść, wyjechanie stąd powinno być niemożliwe. Przynajmniej taką mam nadzieję. Gdyby nie fakt, że... Chwila. Gdyby nie fakt, że po prostu nie chcę, nie lubię robić czegoś, tego wszystkiego w pośpiechu, to prawdopodobnie dałbym temu jechać. Tym bardziej, że, że tutaj jest baza chaosu. Tutaj. Ona jest strasznie wielka. Tak wielka, że zniszczenie jej zajmuje spokojnie pół godziny. Tak luźno pół godziny. E, I nie chcę, nie chce mi się tego robić, przynajmniej nie na nagrywaniu. E, ale chcę zrobić co innego. Kurczę. Z... E, możecie przyjść na front, proszę. No, nie lubię się śpieszyć, zresztą właśnie, jak mówię, oni, tutaj jest baza chaosu, a tu zaraz jest baza orków. I oni chcą przyjechać tu. W tym miejscu musimy się bronić dobre pięć do piętnastu minut. Zależy, jak szybko wykonacie cel, czyli otworzycie bramę przez zajęcie tych obu punktów, które też są bronione i stale przejmowane. Tak, nie może wyjechać. Gdzie są moje pojazdy? Tutaj. Napraw je. I zabijcie do końca Terminatorów chaosu. Eee, chwila, zobaczę czas. Możemy uznać, że, na, że to było pięć albo może nawet dziesięć minut. Uznajmy, że to było pięć minut, ok? Mm. Tak więc. Dobrze, wyjdziecie tam. Bardzo dobrze. Więcej imperialnych. Możliwe, że potem zabiję tych imperialnych i wezwę sobie bardziej elitarne jednostki, ale nie w tym momencie. Damy to. Bo potrzebne mi są na pewno... Chwila. Uzupełnię. Więcej, więcej was. Zdecydowałem się tutaj na karabiny y, plazmowe, ponieważ są one skuteczne przeciwko ciężkiej piechocie, a Chaos to praktycznie przerobieni kosmiczni Marines, a kosmiczni Marines to czysta, ciężka piechota. Uff, duszno mi jest strasznie, wam powiem. I prawdopodobnie wam, nie wiem gdzie mnie oglądacie, ale też jest duszno, bo ostatnio nie dość, że jest strasznie ciepło, to jeszcze zapowiedzieli, że ma być jeszcze cieplej.
Mój Boże. Patrzcie, orkowie i chaos. Oni walczą po, po, obok siebie na froncie. Wiecie, co będzie, jak my będziemy grali chaosem i orkami? Będziemy się mordować, jak się zobaczymy nawzajem. Co za głupota. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. No wiem. To właśnie robię. Daj mi spokój. To mi jeszcze możecie zrobić. Nie powinno być problemów. Nie mogę nic więcej zbudować, tak to bym sobie zwiększył limity jednostek. Chodź w tę stronę. Zniszcz tych niewiernych zdrajców. A, nie powiedziałem, co to są nekroni. Nekroni to praktycznie maszyny, które chcą zniszczyć całe życie. Zaczęło się od tego, że, jest sobie że była sobie planeta. Na tej planecie praktycznie nie dało się żyć. Znaczy dało się żyć, ale to było straszne życie. Ponieważ padał tam kwaśny deszcz, powietrze było niemożliwe praktycznie. Znaczy strasznie utrudniało ono oddychanie i w ten sposób przeżycie tam było minimalne. I właściwie przez to, że przeżycie było minimalne, to był tam obecny, znaczy kultywowano w takim, w tym, w takim wypadku śmierć i marzono o tym, żeby ich męki spowodowane tą, tymi warunkami się skończyły, żeby ich nie było. No i tutaj się pojawiały schody, ponieważ to praktycznie no, nie dało się tam tak naprawdę przeżyć w spokoju. Właśnie o to chodzi. Kwaśne deszcze, czyli twoja... Już masz dość. Wyobraźcie sobie kwaśne deszcze. Takie nie kwaśne deszcze jak my mamy, czyli ze smogiem, tylko po prostu deszcze kwasu. Właściwie to na tym polega, polegają deszcze u nas. Tylko że to jest naprawdę... Chodzi mi o kwas o naprawdę dużym stężeniu, a nie to, co my mamy. To nie oznacza, że możecie, e, nie wiem, zanieczyszczać za bardzo środowisko, bo przypominam, my możemy sobie zrobić taką planetę, jak, jaką mieli Nekroni. I to nawet w gorszym stopniu. Bo ty, nie mówiąc o tym, że nie jesteśmy aż tak daleko. Spójrzcie sobie na Pekin na przykład. Pekin to jest jedno z większych miast. I ponoć tam ludzie, tam praktycznie nie da się oddychać. Lu- więcej ludzi umiera od smogu niż ze starości. Taka ciekawostka.
No i co? No i oni potrzebowali czegoś, co im pomoże, bo oni nie chcieli żyć w takich warunkach. No i co się stało? No, w momencie, jak ktoś jest zdesperowany i potrzebuje tego rodzaju rzeczy, no to zawsze, absolutnie zawsze znajdzie się... Chwila. Znajdzie się jakiś miły, mroczny Bóg, który im w tym pomoże. No bo czemu nie? Chwila, ty też. Nie chcemy cię to. Rusz się w tę stronę. Tutaj tak. Nie ma już Walkirii. Yy... Hmm. Coś miałem powiedzieć. A. No i kto im przyszedł z pomocą? Oczywiście jakiś szlachetny Bóg, który chce im y, pomóc w niedoli. Jak zwykle. Przecież są tylko tacy bogowie. Prawda? Przecież niektórzy nazywają ich mrocznymi bogami. Oni też chcą ci tylko pomóc. Oni po prostu dają ci wybór. Czy chcesz zyskać ten cel, który chcesz i za pięć minut po prostu nie będziesz nic, nic, nic czuł i będziesz zgubiony? I no tak, tak, tak czasami jest, stary, no sorry. I mniej więcej to się stało. Znaczy nie byli to mroczni bogowie. To, to nie mroczni bogowie wpuś- yy, zaoferowali nieśmiertelność i, bra- i brak przejmowania się właśnie... Znaczy brak potrzeby przejmowania się takimi rzeczami jak właśnie jak kwas, czy nieświeże powietrze. Nazywali się, nazywają się oni Cetan. Nie pamiętam dokładnie, czym to było, ale to też, to też jest rodzaj bogów, tylko że właśnie nekrońskich. No i co się stało? E, no i właściwie e, zapoczątkowało to wydarzenie. Nie pamiętam, jak to wydarzenie się nazywało. Tutaj też musicie mi wybaczyć. Hmm. Tak czy inaczej, e, efektem tego było przerobienie, przetopienie właściwie wszystkich nekronów w maszyny, przekucie ich w maszyny właściwie. Zamienienie każdej żywej tkanki na robotyczną. No i w ten sposób, no faktycznie goście zyskiwali technicznie rzecz biorąc nieśmiertelność i nie przeszkadzał im kwasowy deszczyk, ale to już praktycznie nie, nie byli oni. W sensie, e, gdy goście się zczaili, że właściwie mają przejebane do końca swoich dni, to było już za późno. No co zrobisz? Kto by pomyślał? Bóg proponuje ci jakiś świetny deal, który i aż nie możesz odmówić. Co może pójść nie tak?
To mi daj. Hmm. Przepraszam, że... Bo może was to średnio interesować, to co się w tym momencie dzieje na ekranie. Ale mniej więcej na tym musi polegać ta misja. W sensie... Jedyne co będę mógł robić to właśnie... Nawet nie mam działek do zbudowania. Połowa to będzie obrona, a potem po prostu się przejdzie przez wszystko. Spoko, nie ma sprawy. Chodźcie do przodu. Właściwie nie, nie, nie was powinienem tu wysłać, bo wy jesteście regularnymi gwardzistami. Tych tu powinien wysłać. O, wiem co zrobię. Pójdę i chociaż potrzebuję wsparcia jednego jednonoga, a raczej dwunoga. Nie wiem dlaczego nazwałem to jednonogiem. Muszę być jakiś chory na umyśle. Ale ty nie możesz stamtąd wyjść. Z jednej strony się cieszę, bo w takim wypadku to i ten pojazd nie może stamtąd wyjść, ale z drugiej strony... O Jezus Maria, dlaczego musisz być w takim stanie? Idź tu. Nie, tu. Jebać to. Skoro tak. Ale ty zostań, ty zostań. No, ciebie. Naprawcie mi pojazd kroczący i się stąd zwijam. Dobrze, jakoś to idzie. No i co? No i, i w taki sposób mamy cywilizację, która czci śmierć właściwie i jest robotami. I co w tym momencie każde ich działanie jest naginane do woli bogów, którzy im to udostępnili. Co się, co się w takim wypadku zadziało? Otóż bogowie uznali, że najlepiej będzie zachować tych swój, swoich nowych podwładnych na, na lepszy moment do, do zniszczenia całego świata. No i pogrzebali ich w... Znaczy pogrzebali właśnie swoich wiernych w... Znaczy wiernych, poddanych w wielkich grobowcach zwanych mo- monolitami, w których mieli czekać na właściwy moment do przebudzenia się i do ataku. Moim zdaniem ciekawe. Chyba nie rozumiesz, o co mi chodzi.
Przypierdolić z granata, no. Ileż można prosić? Dobra. Dobrze. O kurde. Ty, strzelaj w tego. No, on jest dobry, kurczę, na jednostki pancerne. Tylko musi trafić. No. Dobra, morale przeciwnika poszło na łeb, na szyję. Przyjmijcie ten punkt, bo on jest tutaj kluczowy. Potem zamierzam po prostu tędy przejechać. Najzwyczajniej w świecie. Pozajmować te wszystkie punkty i, i najzwyczajniej w świecie pojechać w swoją stronę. Ulepszymy to na poziom drugi. Dobrze jest. Też chcę wiedzieć, gdzie jest nasz, nasze wsparcie ogniowe. Tak, i w tym, i aby to zobaczyć, ruszam byle jak przy, przez moich budowniczych. Genialne. Idźcie się, zajmijcie tą piechotą, pokażcie im, co to znaczy wpaść w oko imperatorowi. Nie w tym sensie w oko, ale być cierni, cierniem na dupsku imperatora. Może w ten sposób mogę powiedzieć. Ta. Czas. Chyba zaraz trzeba będzie zakończyć odcinek. Tak. Jestem strasznie zmęczony, musicie mi to wybaczyć. Bo, bo jest gorąco, po prostu jest gorąco. Rozklejam się. Chwila. Dajcie mi budowniczego. Niech budowniczy przyjdzie tu. Postawi mi tutaj budynek. My w tym czasie idziemy dalej. Cześć. Dlaczego nie mogę mieć nad wami kontroli? Tak czy inaczej. Idziemy dalej. Nie tknąłem jeszcze Eldarów. Dlaczego? Nie wiem. Prawdopodobnie sto razy łatwiej by mi poszło. Ale po prostu mi się nie chce. Wyobraźcie sobie, że teraz stoję tutaj cały czas i się strzelam z chaosem na pozycji nie do... dla mnie złej. Złe to jest, no. Nie lubię tej misji pod tym względem. Ale spokojnie. Zostały nam trzy misje w, łącznie z tą. To teraz jest ta misja, to jest chyba misja czwarta w całej kampanii Ładu. Czyli misja czwarta. Potem będzie misja piąta Gwardią Imperialną i piąta misja Eldarami. Bo jeżeli ktoś przeczytał na początku to, co było napisane, to wie, że wie, że ten, że tylko jedna frakcja może osiągnąć zamierzony cel w tej misji.
O Jezus. Ale co no. I po prostu nekroni się budzą w niektórych miejscach, bo, bo coś tam się stało w tej krypcie i po prostu się budzą, bo coś, coś im wypadło, to różnie. O Jezus Maria. Zróbcie coś dla mnie. Ty, oni nie chcą tamtędy jechać. Ty, to nawet dobrze. To nawet dobrze. Ty chodź tu. Ty wejdź do środka, dlaczego o tym nie pomyślałem? Nie wiem. Ty chodź może tu. Wejdź tutaj do środka. Szkoda, że nie mam więcej zasobów tutaj. Muszę wysłać tutaj kapłana maszyny. A nawet dwóch wyślę, a co tam? Taki jestem burżuj. Dobrze. Technicznie rzecz biorąc, to miejsce jest już odblokowane. Idziemy dalej. Hmm. Dobrze, wiecie co? W tym momencie zbliżyliśmy się do końca odcinka i się z wami w tym momencie pożegnam. Mam nadzieję, że, że jakkolwiek wam się podobało. O Nekronach chyba skończyłem. No, no i tak, właściwie są czasami awarie krypty i Nekroni się po prostu budzą, myśląc, że to już i idą za-, zabić wszystko. No i to tyle. To widzimy się w następnym odcinku, co? Cześć!